Chcieliśmy po prostu też między innymi oczywiście przez to pokazać, nadać pewnej takiej filmowości, jakby takiego rozmachu bardziej kinowego, który, który też no moim, którego moim zdaniem troszeczkę brakuje jednak w, w grach przygodowych. Owszem, owszem, fabuła, zagadki, tak, ale jednak wszystko to jest taki, to jest takie bardzo, może nie tyle skondensowane, zamknięte w pewnych ramach. I tyle, i koniec, kropka. A tu chcieliśmy wyjść jakby z czymś, z czymś naprzeciw, z czymś, czymś nowym, co jednocześnie yy, ruszy troszeczkę gatunek, i, a jednocześnie będzie też bawić.
Dobrze, wiecie co panowie, to może ja teraz będę miała szansę się przebić i chciałabym trochę zmienić temat. Chciałabym, żeby ta rozmowa poszła w nieco innym kierunku, dlatego że dosyć szczegółowo zapoznałam się z informacjami zawartymi na oficjalnej stronie gry. Dla słuchaczy, którzy się przysłuchują w tej chwili temu podcastowi, to jest adres fear myślnik less kropka e u. I tam zawarliście kilka informacji, które wzbudzają mój sceptycyzm, delikatnie to ujmę tak. Między innymi mówicie o tym, że w grze będzie wiele możliwości podjęcia działania w danej sytuacji skutkującej w trakcie dalszej rozgrywki. No nie ukrywajmy, takie obietnice składali już twórcy Fahrenheita albo ostatnio Heavy Rain, mocno średnio, więc powiedzcie mi, co wy chcecie zrobić, żeby w tej grze u was faktycznie to rozwiązanie zadziałało.
Znaczy w tym wypadku jest to, nie jest to zrobione w takiej ilości, w takim nadmiarze, jak chociażby w Fahrenheitie czy w Heavy Rain. Z prostego względu po prostu te, te dwie gry, one... Hmm, to tak naprawdę każda z tych gier to jest jeden wielki wybór. Może w ten sposób. Jest to forma e, interaktywnej, znaczy nie, może, może któryś z dystrybutorów się do mnie odezwie po tej rozmowie, w tej sprawie akurat nie. W każdym razie jest to moim zdaniem troszkę tak jak forma takiego interaktywnego filmu. I to jest dobre, to jest owszem, to jest w porządku, ale e, na pewno nie chcemy w tej, w tej skali właśnie, w taki, z takim rozmachem wykorzystać tej, tej swobody jakby, znaczy dać takiej swobody graczowi jak, jak właśnie w Heavy Rain czy, czy Fahrenheit. Tutaj y, te punkty, miejsca, w których będzie można podjąć taką czy inną decyzję, będą jakby bardziej dotyczyły może, znaczy może, no na pewno, roz, kwestii fabularnych. To znaczy będzie można podjąć taką czy inną decyzję, która będzie skutkowała przykładowo tym, że tu akurat nie spoiler, króciutki, ale spoiler jednak, zaraz w drugim rozdziale gry bohater udaje się do miasteczka i przechodzi obok, przechodzi obok takiego starego cmentarza. I tam po chwili, po chwili, w trakcie, w momencie, kiedy on przechodzi akurat nie obok tego miejsca, pojawia się grabarz. I pyta bohatera, czy, czy, czy może mu pomóc, takiego sędziwy, sędziwy już wieku i tak dalej, styranego pracą właśnie w tym zawodzie, przez tyle lat, się to wyrażę.
I bo, przepraszam, bohater, grabarz pyta, pyta, czy bohater mógłby mu pomóc w, w pochówku po prostu. Wcześniej była ceremonia właśnie pożegnania, pogrzeb, a pytał, czy py, py, grabarz pyta, czy może, czy może pomóc właśnie w zakopaniu jakby tej, tej, tej osoby pod ziemię. I tutaj bohater, bohater ma możliwość wyboru e, chociażby. Może kompletnie jakby zignorować to zapytanie e, przez pewną jakąś tam interakcję e, i może pójść po prostu przed siebie e, do miasteczka. Może przykładowo e, i w tym momencie, w tym momencie e, jeśli potrzebował bohater w dalszych poczynaniach pomocy grabarzom, to raczej nie będzie mógł na nią liczyć, chyba że chyba że za chyba że będzie to transakcja wiązana, czyli bohater wykona coś dla, dla grabarza, co z kolei na pewno nie będzie takie łatwe jak pomoc właśnie przy pochówku, żeby uzyskać pewną konkretną informację. Może też pomóc grabarzowi przy okazji, oprócz tego, że zyskuje pewną jakąś, jakąś jego wdzięczność, oprócz tego dowiaduje się pewnych wątków z fabuły, ze scenariusza. Może też później oczywiście liczyć na, na, na jego pomoc, czyli na zasadzie takiej, że przykładowo będzie wracał, bo wie, że na przykład grabarz ma pewne jakieś tam informacje, czy jakieś tam przedmioty, czy cokolwiek innego, nieważne. I wtedy znacznie bardziej ten grabarz będzie o wiele bardziej przychylny do, do pomocy właśnie głównemu bohaterowi, aniżeli w pierwszym przypadku, w pierwszej z, z opisanych sytuacji. Może też być wybór taki neutralny, czyli bohater pyta się w tym momencie, co będzie z tego miał, jeśli mu pomoże. No i grabarz, grabarz, no, <laughs> grabarz mówi, że, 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 że jakby no, no nic nie może mu dać w zamian, prawda? Niemniej, niemniej jest to taki, mm, taki złoty środek, że tak wyrażę, że bohater w kolejnych interakcjach właśnie chociażby z grabarzem nie będzie odbierany bardzo negatywnie, a nie będzie bardzo pozytywnie odbierany. To znaczy, jeśli będzie czegoś od niego potrzebował, to owszem, będzie musiał coś zrobić, ale na pewno nie tyle rzeczy, jak w przypadku negatywnej decyzji. I tego, pomijając, pomijając już w ogóle elementy takie właśnie stricte fabularne, prawda, o których jakby bohater nie wie na początku, a które znają mieszkańcy tego miasteczka.
No z tego, co mówisz, wynika, że ta, te decyzje, które gracze będą podejmować, będą mieli, będą miały realny wpływ na rozgrywkę.
Mhm.
Jeśli tak, to bardzo fajnie, bo najgorsze, co moglibyście zrobić, to pozwolić graczom podejmować decyzje, a potem sprowadzać je do tego, do jedynego słusznego rozwiązania, powiem tak.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, ja jak się przysłuchuję tej rozmowie, to zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz, że tak naprawdę jest tu kilku facetów i ja sobie jedna dziewczyna, a jest to dla mnie o tyle zastanawiające, że mówimy o grze przygodowej i umówmy się, przygodówki niestety uważane są za gatunek no, mocno niszowy, słabo sprzedający się i przeznaczony może niekoniecznie dla mężczyzn właśnie.
Powiedzcie mi, jednocześnie, żeby przekonać graczy, dlaczego zdecydowaliście się, żeby zrobić przygodówkę? Przecież potencjalnemu wydawcy łatwiej byłoby sprzedać jakiegoś dobrego shootera albo strategię, a nie grę przygodową. Co was zachęciło w tym projekcie, że stwierdziliście, okej, zrobimy przygodówkę?
Kto mówi?
Lider.
A.
Lider, czemu nie zrobiliście Modern Warfare Mile of Cry?
Znaczy tak, nie, na pewno nie, nie zdecydowaliśmy się na, na, na F P S-a chociażby z racji tej, że zrobienie, może inaczej, zaprezentowanie czegoś faktycznie no, nowego, fajnego, po części połączonego, połączonego z pewnymi, pewnym, pewnym jakimś novum w gatunku jest po prostu bardzo tru-, trudne. Jest trudnym zadaniem, nie da się tego ukryć, ponieważ e, F P S-y to jest tak rozbudowany gatunek, pojawiło się tyle gier z tego gatunku, mniejszych lub większych, znaczy w mniejszym lub większym stopniu hybryd, e, e, kilku innych w połączeniu właśnie z F P S-em, że tutaj jakby mieliśmy bardzo, bardzo ograniczone spektrum możliwości. To jest jedna rzecz. Owszem, można było przykładowo zrobić coś na zasadzie Call of Cthulhu, Dark Corners of the Earth, prawda? Mroczne zakątki świata. Jest to bardzo dobry tytuł i bardzo niedoceniony, e, co mnie troszkę dziwi, no ale okej. W każdym razie e, nie chcieliśmy pójść jakby w tym kierunku w przypadku pierwszego projektu. Pierwsze, po pierwsze od strony technicznej byłoby to znacznie więcej pracy na tak małą ilość osób, wbrew pozorom. No jednak trzeba byłoby mm, wykreować znacznie więcej lokacji, na pewno. Mm, na pewno musiałaby wejść w tym momencie fizyka otoczenia, którą owszem, planujemy do pełnej wersji. I na pewno, na pewno musiała, i, i mniejszy nacisk byłby tutaj jakby na, na kwestie fabularne, na kwestię fabularną po prostu, bo jednak no, owszem, jeśli jest to od, od, od samego początku powiedziane, że jest to horror z perspektywy pierwszej osoby w formie shooter, jakby shootera, prawda, no to wiadomo, że tutaj pojawi, powinien pojawić się jakiś przeciwnik, tak jak na przykład w Condemned chociażby, czy w całej rzeszy innych gier tego typu. Jakiś przeciwnik, jakaś walka, coś, coś właśnie z fabuły, żeby w jakiś sposób chociaż nakreślić to, co będzie działo się dalej. Na pewno też mm, potrzebne byłyby pewne narzędzia, które są zbędne do, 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 do produkcji gry point and click, a niezbędne w przypadku właśnie F P S-a, prawda? I jeszcze takiego, który by wyglądał, na fakt, no, nie odstawał w, jakim, w bardzo dużym stopniu od, od tych F P S-ów, od tych gier, tych produkcji, które, które pojawiają się dzisiaj po prostu. I, i właśnie między innymi dlatego to było jednym z jednym z głównych powodów, dla których zdecydowaliśmy się na, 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 na point and click. Niemniej, właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, no tutaj, tutaj w przypadku point and clicka to ten gatunek ma po prostu przypisane pewne jakby cechy, prawda, czyli właśnie nacisk na fabułę, nacisk na zagadki,